Kasia i Jania, wielkie gratulacje. Piękny występ z mojej perspektywy. Jaki był z twojej perspektywy?
Tym razem to Kasia jest bardzo zadowolona, <laughs> potwierdzam.
Niech to Kasia powie, niech to Kasia powie, bo ona jest bardzo wymagająca wobec siebie, więc jak byś skomentowała swój występ, który dostał 40 punktów?
<laughs> No, powiedz. No ja...
Dla mnie subiektywnie, odczuciowo na tym parkiecie to było doświadczenie wybiegające poza w ogóle moją świadomość przed Tańcem z Gwiazdami. <laughs> Chyba tak to muszę sformułować.
Zadowolona czy niezadowolona?
To było wspaniałe. To było wspaniałe przeżycie i po prostu jestem przeszczęśliwa i wdzięczna Jani z każdym kawałkiem swojego serca, że mogłyśmy zaprezentować to, nad czym bardzo ciężko też pracowałyśmy i to, czego mnie nauczyła, jak potrafiła poprowadzić cały ten tydzień, żebyśmy teraz mogły po prostu celebrować.
Jania, a ty co byś powiedziała na temat waszego występu?
Co ja bym powiedziała? Uważam, że wiesz, bardzo trudne zadanie miałyśmy, nie to, że tańczyłyśmy pierwsze, ale w ogóle rumba pod stresem i jak nie jesteś zawodowcem, jest bardzo trudna, bo jest bardzo wolna i trzeba tak długo wystać na tej jednej nodze. Ja bardzo chciałam Kasię tak nastroić przed, żeby jednak nie oszalała, czyli adrenalinę trzeba ją jakby skumulować gdzie indziej niż zazwyczaj, czyli nie na zewnątrz, tylko do środka, gdzie tam uspokoić się na tyle, nic nie rozgrzać.
Mhm.
I jak pierwszy krok zrobiliśmy, czułam takie, u niej taki opór w ciele, wiesz, takie napięcie, mówię, o nie, tak nie będzie. <laughs> I tak mówię, uff, oddychaj i tak zaczęłyśmy potem płynąć.
Mhm.
Uważam, że było idealnie. No, chciałabym jeszcze raz.
Było idealnie, też tak uważam.
<laughs>
Kasia, jak zareagowała twoja partnerka, jak powiedziałaś jej, że w choreografii jest pocałunek?
Słuchaj, no to jest teatr, tutaj się dzieją po prostu niesamowite rzeczy i tak naprawdę choreografia, cały ten taniec po prostu no był bardzo sensualny, był wrażliwy.
No tak, ale jak Julka zareagowała na tę informację, że będzie ten pocałunek?
W sumie jesteśmy bardzo, <laughs> bardzo szczere i wiesz, po prostu rozmawiamy o różnych rzeczach i ona bardzo kibicuje jakby całej misji, jaką mamy tutaj też w Tańcu z Gwiazdami, nie?
Mhm.
No, to nie jest nic dziwnego, że tutaj pary się całują, <laughs> tak? Jakby to nie był jakiś...
No myślę, my z Kasią przede wszystkim opowiadamy historię, jakby, nie wiem, czy zauważyłeś, że każdy nasz taniec jest jakąś odsłoną kobiecej, przebywającej sobie energii, tym razem po prostu poszło o krok dalej.
No tak, bo właśnie ten pocałunek jest już taki bardzo, ale to bardzo intymny, dlatego zapytałem o tę jej reakcję, czyli totalnie luz, róbcie i prezentujcie jak najpiękniejszą choreografię. Tak było, czy jak?
Jeszcze jakieś 4 czy 5 pytań o to zadasz? Ile razy mam odpowiadać na to?
Nie, bo właśnie nie padło takie, wiesz, bezpośrednio, że ona ma taki z tym luz, nie? Bo niektórzy partnerzy nie mają z tym luzu, dlatego o to dopytuję.
Wiesz, myślę, nie, po prostu mamy tutaj zadaniowość, tak?
Mhm.
Ona też jest zadaniowa i bardzo wie, <laughs> o co chodzi, tak? W tym formacie, więc to nie jest jakby nic, co tutaj moim zdaniem jest do dyskusji, tak? Moim zdaniem tak jak aktorzy w serialach się całują, czy gdzie po prostu, czy tutaj co druga para się już całowała, to też
Kumam, czyli po prostu praca.
tak. Jezus, no, ale patrz, ja nie wiem, jeszcze z 5 razy zadasz to pytanie, bo...
Okej, zmieniamy temat, nie, idziemy dalej. Co ty jako sportowczyni sądzisz o zachowaniu Agnieszki Kaczorowskiej, która po odpadnięciu nie zrobiła live'a, który zawsze był robiony przez uczestników, które odpadli, ani nie wyszła do mediów porozmawiać. Tylko po prostu można powiedzieć, że się obraziła i uciekła.
A to nie wiedziałyśmy, bo jesteśmy tutaj z wami. No.
Ja też nie wiem.
A jak to tak na gorąco byś skomentowała, że no tego live'a nie było i to jest fakt.
Nie wiem, no na pewno to jest bardzo zaskakujące, w sensie, <laughs> wiecie, format odpadania w tym programie no jest dla mnie dewastujący, bo nie uważam, że ktokolwiek zasługuje na odpadnięcie w tym programie.
Mhm.
Ja bym chciała, żebyśmy wszyscy tańczyli do tego finału i ewentualnie wtedy ktoś tam niech dostanie tą kulę i odejdzie w chwale. Bo po prostu wszyscy są wspaniali. No. Ja to, że mogę obcować z tymi artystami, z tak wspaniałymi ludźmi, to jest dla mnie naprawdę ogromny przywilej i ktokolwiek by nie odpadł, to byłoby mega, mega smutne.
No na pewno byli rozczarowani, bo super tańczyli i fajnie się tutaj bawili.
Tak.
Wiadomo, każdego szkoda, no.
No bo tam też padł taki komentarz, że tańczyli lepiej od niektórych, a odpadli. Taki pełen goryczy i niektórzy zwrócili uwagę na to, że to jest brak umiejętności przegrywania. I dlatego z tobą o tym rozmawiam, bo ty jesteś sportowcem i ty wielokrotnie przegrałaś.
<laughs>
No zdarzyło się, nie? No były takie sytuacje, że nie zawsze się wygrywa.
Tak, oczywiście, oczywiście.
I
Na pewno byłaś
Wiesz co,
zastanawiamy się, czy takie, wiesz, obrażanie się jest dobrą metodą po przegraniu.
wkurzona.
ja też jestem przyzwyczajona, że w moim sporcie mamy start, metę i kto po prostu przypłynie szybszy, <laughs> kto będzie miał lepszy stoper, to po prostu wygra.
Mhm.
Tutaj jest tyle czynników, które decydują o tym, kto przechodzi dalej, kto zostaje, że naprawdę bardzo ciężko jest powiedzieć, nie? Tak na sucho, kto zasługuje na odpadnięcie, bo my tutaj, no tak jak powiedziałam, robimy show, tworzymy piękne rzeczy, które się przeplatają i każda para ma w sobie taki czynnik tego, że powinna tańczyć dalej, rozumiesz?
Mhm. Rozumiem, dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Dzięki.
Pocałunek, pocałunek, jak było, jak było. Wiesz, pytam po prostu, bo wiesz.
Nie wiem, wiem, że któreś z tych 4 pytań będzie na tym nagłówku i Kasia Zillmann jest, wiesz...
Nie pytam, bo ludzie są ciekawi, ale ty jesteś cudowna.
Nie.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Wiem, że są ciekawi, ale mam nadzieję, że nikt tam, że Polska nie zniknie.
Trzymaj się, pa. Ale taniec jest najważniejszy.
Mam nadzieję, że Polska nie zniknie z mapy świata.
A czemu ma znikać?
Bo się dwie dziewczyny pocałowały, przecież to normalne.
No właśnie, no dlatego te pytania wszystkie mnie tak.
Nie chodziło o dziewczynę, jak zareagowała, bo ja bym był zazdrosny.
A.
Dobra, nie ma czasu, pa, trzymajcie się, pa, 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 Jania, pa.
Nie, absolutnie.